Siema, tu Master Hyzio i witam was w kolejnych misjach pobocznych. Tym razem w ostatnich misjach pobocznych, gdzie będziemy przechodzić ostatnie dwadzieścia misji w Shoreside Vale.
This is ten sixty-five, North Francis International.
Czyli misję strażaka, jedziemy. W okolicach Pikey Creeki. Oczywiście używamy tego słynnego glitcha z replayem. Pikey Creeki.
We got a ten seventy-three, North Francis International.
Heh. Telepie tym wozem.
Red fire truck.
O, wreszcie coś blisko jest. Pożar ugaszony. Teraz idziemy do Cedar Grove. Albo nie. Nie jedziemy. Z, ze względu na kartel kolumbijski. Teraz Pikey Creeki ponownie. <clears throat> A po tych misjach po tych misjach pobocznych zabieram się za listę import-export.
We got a ten seventy-three, North Pursuit.
Czyli zaczynając od Portland. Od Portland. Czyli stąd z tym Dodo w liście. <laughs> Później auta służbowe trzeba będzie przewieźć pod ten dźwig w Portland Harbor. No i ostat-, ostatnia lista import-export to jest właśnie tutaj ta lista, tutaj w Shoreside Vale, gdzie ten garaż się znajduje właśnie w Pikey Creek, w Pikey Creeki. Dobra. Gdzie ja trafiłem? Aha, tu.
ten seventy-three, North Francis International.
Kurwa, dajcie mi coś innego, a nie Cedar Grove. O, Pike Creek. Czyli słynne Pikey Creeki.
W okolicach Wichita Gardens. Dobra, do Wichita daleko mi się nie chce jechać. <laughs> O! Ale go zmiotło z powierzchni. Miota nim jak szatan. Patrzmy. Ale jebło. Jebło ładnie. Czyż nie? O! Dobra. A czekaj, jeszcze są te misje taksówkarskie do przejścia. <laughs> Dobra. Te misje taksówkarskie też chyba nagram.
Keep one eye on the road.
Słuchawki mi spadły. Dobra. Tam ma Cochrane. Jak zawsze. No dobra. Ostatni na koniec. Jeb. Jebudu. No. I co tam mamy do... Miotacz ognia dostarczony do kryjówki, proszę państwa. No. pięćdziesiąt dwa tysiące pięćset dostaliśmy. Tak razy trzy to będzie Dobra. Kaj ten miotacz ognia jest? <clears throat> Ponieważ zaliczyliśmy wszystkie dwadzieścia misji na każdej wyspie w Portland. Na wyspie Staunton i Shoreside Vale.
Where do you think he is?
To teraz oto nagroda. Nie wiem, ja kurwa jestem ślepy, czy ja tego nie widzę? <gasps> O, tu jest miotacz ognia, proszę państwa. Miotacz ognia. Tak, miotacz ognia. Można nim zniszczyć czołg, podpalając go. Oto przykład. <laughs> No, tak więc okej. Więc to było tyle, no to nara.